I tu dzysô bãdzemë ùstôwielë zapłon w szezdzesatce, a fachowo mówiąc początek wtrysku. W tym celu trzeba na pierwszą sekcję pompy wkręcić coś takiego. Oryginalnie to powinna być rurka kapilarna, ale ja to zrobił ze starego przewodu i kawałka rurki. Ale swoje zadanie to będzie spełniać. Następnie tu na kole zamachowym trzeba znaleźć znaki. Pierwszy to będzie osobna kreska GMP i dwa niżej będą znaki do ustawienia wtrysku. A żeby te znaki znaleźć sprawnie, bo to są takie cienkie kreski, słabo do zauważenia, przynajmniej tak było w moim przypadku, to możemy zrobić taki myk. Zdejmujemy pokrywy zaworów z czwartego cylindra i z pierwszego, na pewności z tych dwóch. No ja mam zdjęte ze wszystkich czterech, bo ustawiałem luzy zaworowe. Dobra, mniejsza w to. I tak, jeżeli tu na czwartym cylindrze będzie nam się zamykał zawór wydechowy, to znaczy, że tłok idzie do góry i kończy fazę wydechu. Proste, nie? Ale w tym samym momencie na pierwszym cylindrze będzie koniec suwu sprężania, początek pracy. I jeżeli zostawimy wał w takim położeniu, powinniśmy nie mieć żadnych problemów z znalezieniem znaków na kole zamachowym. Więc widzimy, nie wiem, czy będzie dobrze widać. Zawór wydechowy się nam zamyka. Jest zamknięty. Pierwszy cylinder będzie teraz u góry. Tak, pokręcimy w ten sposób.
To naszym oczom ukażą się takie trzy znaki. Tylko jak tam się zawór zamknie na czwartym cylindrze, trzeba trochę cofnąć, bo one są trochę przed całkowitym zamknięciem. Ja tu dla ułatwienia pomalowałem trochę markerem, bo inaczej by było słabo widać, bo mówię, to są bardzo cieniutkie kreseczki. Ciężko zauważyć. Ta kreska na bloku to jest punkt odniesienia. Ta pierwsza kreska na kole to jest GMP pierwszego cylindra. Tutaj troszkę jeszcze przesuniemy dalej, żeby było dobrze widać. Tu te dwie kreski, dolna i górna, są do ustawienia wtrysku. Teraz, żeby dobrze ustawić kąt wtrysku, trzeba gaz na maksa, do końca największa dawka dla pompy. Widzimy, tu gaz na maksa i obserwujemy teraz ta rurka. Jak będziemy kręcić kołem, wałem w prawo, bo silnik się obraca w prawo, to znaczy tu przez to okienko obudowy sprzęgła na dół, patrzymy na tą rurkę, aż nam się nie pokaże w niej paliwo. Znaczy, że to jest początek tłoczenia. Kręcimy pomału, nie ma się co śpieszyć. Widzimy, paliwo drgnęło. Patrzymy to i widzimy, zapłon jest ustawiony dobrze. I tak.
Jeżeli paliwo na rurce pokazałoby się nam po minięciu tej kreski, znaczy kręcimy dalej na dół i dopiero wtedy się pokaże paliwo, zapłon jest za późny, pompę trzeba przechylić na silnik. Jeżeli szybciej, odwrotnie, zapłon za szybszy, pompę trzeba cofnąć od silnika. I to by to było na tyle. Skręcimy przewód, zobaczymy, jak chodzi. Chyba może być.